Ile rzeczy może wydarzyć się przez 30 lat? Ile szans wykorzystamy i jak zmienią one świat, w którym żyjemy? W HEDAN jesteśmy świadomi nieuniknionych przemian, przed którymi stoimy. Chcemy być ich częścią, wykorzystując 30-letnie doświadczenie w branży łożyskowej. Jesteśmy dziś w stanie efektywnie łączyć analogowe rozwiązania z najnowszymi technologiami dla przemysłu. Mimo dynamicznego rozwoju pewne rzeczy są jednak niezmienne. Nieustannie polegamy na ludziach, bo bez ich umysłów i sprawnych rąk nie dalibyśmy rady. To dzięki ich wsparciu i ciężkiej pracy od ponad 30 lat wspólnie rozwijamy polski przemysł. Dzieląc się zdobytą wiedzą, realnie wpływamy na rozwój i sukcesy naszych klientów. Dążymy do tego, by ich biznes był w pełni przygotowany na przyszłość i wyzwania, które ze sobą niesie. Ile zatem rzeczy może się zdarzyć przez 30 lat? W HEDAN naprawdę wiele.